H T C w swojej najnowszej serii smartfonów nazwanej One zaprezentował aż dwa urządzenia z najwyższej półki. One X to model wyposażony w technologię Nvidia Tegra trzy i czterordzeniowy procesor, z kolei One X L posiada bardziej klasyczny procesor dwurdzeniowy. W teście zajmiemy się tym pierwszym. Mówi się, że pierwsze wrażenie ma ogromne znaczenie. Trzeba przyznać, że po wyjęciu z pudełka H T C One X trudno nie westchnąć z zachwytu. Smartfon wygląda wspaniale, jego budowa może zapierać dech w piersiach. Wyrzezany z jednego kawałka poliwęglanu daje wrażenie solidności i mocy, ponadto materiał ten jest delikatnie wygięty, co ma powodować lepsze trzymanie urządzenia w ręce, zarówno podczas rozmów głosowych, jak i setek innych funkcji, jakie wykonywać będziemy trzymając smartfon w oddaleniu od ucha. Sam ekran jest zaokrąglony po-, na bokach, co powoduje przyjemne dla oka, niespotykane dotąd wrażenie, szczególnie podczas podziwiania fotografii czy oglądania wideo. Tafla szkła zajmuje ogromną większość przodu urządzenia i doskonale komponuje się z trzema dotykowymi przyciskami umieszczonymi pod wyświetlaczem. H T C nie poszło śladem Galaxy Nexusa i nie zdecydowało się na umieszczenie klawiszy na ekranie. Dzięki temu jest nieco bardziej klasycznie, a użytkownik utrzymuje całą cztery i siedem dziesiątych calową powierzchnię tylko dla siebie. Wyświetlacz zbudowany jest w technologii Super L C D dwa, która wraz z ekranami typu I P S stanowi największą konkurencję dla Super AMOLED produkcji Samsunga. Miałem to szczęście, że posiadałem kilka modeli z Super AMOLED, który autentycznie robi ogromne wrażenie. Czasem jednak wydawało mi się, że potęga kolorów w tej technologii jest nieco sztuczna, jakby nadmuchana. Barwy zdawały się czasem być prze-, przejaskrawione, nierzeczywiste. Jak się okazuje, Super L C D dwa zdecydowanie staje na wysokości zadania. Już podczas tekstów H T C One V dostrzegłem, że ta technologia oferuje o wiele więcej niż Super L C D zwykły, pozwalając użytkownikom cieszyć nie tylko oko mocnymi kątami widzenia i świetnym kontrastem, ale także bardzo naturalnymi kolorami. Jednak dopiero teraz, trzymając w ręce H T C One X, który ma o wiele lepszą rozdzielczość od One V, widzę, że Super L C D dwa bez najmniejszych kompleksów staje obok konkurencyjnych typów wyświetlaczy, nie ustępując im ani odrobinę. cztery i siedem dziesiątych calowy ekran posiada rozdzielczość nazywaną H D siedemset dwadzieścia p. Oznacza to, że mamy do dyspozycji tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, czyli klasyczne H D Ready. Daje to użytkownikom bardzo dużo miejsca, co sprytnie wykorzystał producent, dodając do aplikacji przycisk menu. Jak wiadomo, w Androidzie cztery zero Ice Cream Sandwich nie mamy już przycisku menu dostępnego bezpoś-, bezpośrednio z ekranu głównego urządzenia, za to powinien pojawić się dodatkowy przycisk oznaczony trzema kropkami, służący właśnie do wywołania menu aplikacji. Pewnym problemem, lecz nie wyka-, nie, nie wynikającym już z winy H T C jest fakt, że wiele programów tego przycisku jeszcze nie obsługuje, lecz z myślą o aktualizacjach tajwański producent klawisz menu zapewnia już w tej chwili. H T C One X to duży smartfon. Nie ma sensu owijać w bawełnę. Urządzenie jest spore i sprawna obsługa jedną ręką jest możliwa tylko dla tych użytkowników, którzy mają zwyczajnie duże dłonie. Na szczęście kształt modelu jest tak dobrze dopasowany, że podczas używania klawiatury bardzo dobrze korzysta się z dwóch dłoni, dwóch kciuków. I to w trybie pionowym, bo że poziomy zapewnia wręcz rozkosz z używania klawiatury, nie muszę nikogo przekonywać, jest to, myślę, oczywiste. Na lewym boku urządzenia znajduje się wejście micro U S B na ładowarkę lub kabel do transmisji danych.
U góry jest wejście słuchawkowe, oczywiście w standardowym rozmiarze trzy i pół milimetra oraz przycisk włączania, wyłączania telefonu oraz blokady ekranu w jednym. Prawa strona daje dostęp do przycisków głośności. Wszystkie fizyczne klawisze są zaprojektowane z widoczną dbałością o szczegóły, jednocześnie są niewielkie, skromne, zarazem bardzo dobrze wyczuwane pod palcem. Jako że klawisz blokady ekranu to rzecz, która w różnych urządzeniach mnie często drażniła niedopracowaniem, za przygotowanie urządzenia pod tym względem daje H T C wielkiego plusa. One X posiada dwa aparaty fotograficzne, czy też kamery, jak tam kto woli. Ten przedni oferuje jeden i trzy dziesiąte megapiksela i służy do wykorzystania podczas rozmów czy czatów. Z kolei z tyłu mamy mocną ośmiomegapikselową soczewkę, która zdecydowanie staje na wysokości zadania. Jedynym mankamentem jest jej umiejscowienie. Niestety obiektyw zamiast być delikatnie schowany w obudowie, lekko nad nią wystaje, co przy nieostrożności ze strony użytkownika może się skończyć jakimś ewentualnym porysowaniem. Aplikacja do robienia zdjęć została mocno przemodelowana, o czym wspominałem już w teście H T C One V dostępnym na portalu. Największą zmianą z technicznego punktu widzenia jest prędkość, z jaką aparat się uruchamia, w czasie poniżej jednej sekundy. Ponadto mamy tu wspaniałą technologię, która pozwala na robienie błyskawicznej serii zdjęć, po czym wybranie najlepszego ujęcia. Wystarczy przytrzymać spust migawki. Z kolei przyjemną zmianą, już patrząc z punktu widzenia samego funkcjonowania aparatu, jest integracja fotografii z kręceniem wideo. Oba przyciski znajdują się zawsze na wierzchu, zatem nie trzeba żmudnie się przełączać między aplikacjami. Co więcej, kręcąc wideo, nawet w jakości H D w każdej chwili można osobnym klawiszem na ekranie urządzenia zrobić zdjęcie, także w tej rozdzielczości. A jakość zdjęć i filmów to pokaz dbałości o wizerunek firmy. Zarówno fotografie, jak i ujęcia są pełne szczegółów i najwyższej próby. Warto też wspomnieć o zintegrowaniu z systemem ciekawych dodatków, filtrów, które pozwalają na tworzenie ciekawych form z wykonanych zdjęć bez instalacji dodatkowych programów z Google Play. W urządzeniu znajduje się wspomniany już czterordzeniowy procesor Nvidia Tegra trzy o prędkości taktowania półtora gigaherca. Ponadto mamy jeden gigabajt pamięci operacyjnej RAM i trzydzieści dwa gigabajty wbudowanej pamięci na dane użytkownika. Niestety slotu na karty pamięci microSD zabrakło, co nie jest jedynym podobieństwem pod względem technologii do niejakiego iPhone'a. Drugim bowiem jest konieczność zaopatrzenia się w kartę microSIM, by urządzenie używać. Od siebie dodam, że nie jest specjalnie trudną operacją klasyczną kartę SIM uciąć tak, by spełniała rolę, rolę microSIM, a to tak na marginesie. Slot na kartę znajduje się z tyłu urządzenia obok soczewki aparatu. Trzecim wreszcie podobieństwem jest brak możliwości wyjęcia i wymiany baterii. Jest trwale umieszczona wewnątrz urządzenia. Takie parametry zapewniają H T C One X niezwykłą wręcz szybkość działania. Bez wątpienia jest to najszybszy smartfon z Androidem, jakiego miałem okazję testować, chociaż przyznam się szczerze, zaznaczę, że Galaxy S trzy jeszcze w ręce nie miałem. Wszystko uruchamia się błyskawicznie, nie tylko typowe aplikacje, ale także te, które z reguły zajmują nieco więcej zasobów urządzenia, na przykład Google Play czy przeglądarka internetowa. W codziennym użytkowaniu Tegra trzy spisuje się znakomicie, ale czy ktokolwiek przypuszczał, że może być inaczej? W Google Play znajdziemy aplikację Tegra Zone, przeznaczoną specjalnie dla urządzeń wyposażonych w tę technologię.
Jest to coś na kształt sklepu z grami, które zaprojektowane zostały tak, by w pełni wykorzystać potencjał technologii. Krótko mówiąc, H T C One X dzięki Tegra trzy to wspaniała konsola do gier, urządzenie pod względem tego typu rozrywki nie ustępuje ani na krok od najlepszej konkurencji. Flagowy model H T C oczywiście wyposażony jest w nakładkę systemową nazwaną H T C Sense, w tym wypadku wersją cztery kropka zero. Charakteryzuje się ona nie tylko dbałością o jednolity wygląd pulpitów urządzenia, co z pewnością daje duże walory estetyczne. Wersja cztery zero odchodzi nieco od zbyt mocnych fajerwerków, z których słynęła wersja trzy. Skupia się na funkcjonalności. Dzięki temu nie miałem wrażenia, że smartfon posiada zbyt wiele bajerów, które niepotrzebnie pożerają zasoby urządzenia. Jest nieco bardziej minimalistycznie, a dzięki temu szybko i ładnie. Nie znaczy to oczywiście, że fajerwerków nie ma w ogóle. Kilka zostało, jest też kilka nowych, lecz nie widać ich ciągle, nie są obecne stale, co mi bardzo odpowiada. Mamy tu typowy dla H T C ekran blokady urządzenia, w którym można uruchamiać wybrane aplikacje od razu przez przesunięcie ich do pierścienia odblokowującego smartfon. Jednak w przeciwieństwie do H T C One V, tutaj do wyboru oddano kilka typów blokady, a niektóre z nich są naprawdę funkcjonalne, a inne zwyczajnie ładne. Moim ulubionym jest ten zatytułowany Produktywność, gdzie oprócz skrótów do wybranych aplikacji, które są zawsze obecne, na ekranie blokady widać też nieodebrane połączenia, wiadomości, es em esy, wpisy z kalendarzy zintegrowanych z naszym smartfonem. Przepiękny z kolei jest ekran blokady Pogoda, który oczywiście pokazuje aurę wybranej lub aktualnej lokalizacji, a robi to przy pomocy ładnej animacji, a wszystko bezpośrednio na ekranie blokady, bez konieczności odblokowania smartfonu. Znajdziemy ekranów więcej, można mieć na nich bezpośrednio wybrane albumy zdjęć, wpisy z aplikacji FriendStream, czyli na przykład statusy z Facebooka, najczęstsze kontakty i tak dalej. A wszystko dzięki charakterystycznemu sposobowi odblokowania przez przeciągnięcie elementu do pierścienia uruchamia się natychmiast. Innym elementem, który jest znacznie rozbudowany w stosunku do gołego Ice Cream Sandwich, jest menu uruchomionych aplikacji uruchamiane bezpośrednio klawiszem pod ekranem. W H T C One V było ono standardowe, w formie tabeli, gdzie przesuwaliśmy wiersze w celu zamknięcia programów. Z nie do końca dla mnie jasnych przyczyn w przypadku One X producent zdecydował się przygotować zupełnie inne menu, które właśnie znacznie bardziej przypomina po prostu bajer. Nie wydaje mi się specjalnie lepsze od oryginalnego pomysłu Google. Uruchomione aplikacje wyświetlają się w formie przesuwanych kart, a zamykamy je także przesunięciem, ale w górę. Ten element zdecydowanie nie przypadł mi do gustu, lecz w żadnym wypadku nie należy traktować go jako wady. Ot, po prostu coś wygląda inaczej, można się przyzwyczaić. H T C Sense cztery zero poza zmianą ekranu uruchomionych aplikacji, resztę interfejsu integruje z nowościami wprowadzonymi do Androida cztery kropka zero Ice Cream Sandwich. Pasek powiadomień można ściągać z górnej belki także na ekranie blokady, a same powiadomienia można wyrzucać, przesuwając je na boki. Nie inaczej jest w przypadku tworzenia folderów. Ikony aplikacji na pulpitach można na siebie nakładać, tworząc katalogi. Co więcej, Sense cztery zero nie daje już użytkownikowi dolnej belki znanej z poprzednich wersji nakładki. Teraz mamy znacznie bardziej standardowy w wyglądzie pasek czterech wybranych skrótów oraz przycisk uruchamiający menu wszystkich zainstalowanych programów. I także tutaj na pasku można tworzyć foldery.
Dzięki temu i dzięki możliwości zmiany rozmiaru większości widgetów i dopasowania ich do naszych preferencji, dostępna ilość siedmiu pulpitów dla niektórych użytkowników może stać się zbyt dużą. Dlatego H T C zdecydowało się dać nam możliwość usunięciu kilku z nich i pozostawienia sobie takiej ilości pulpitów, jaka jest nam po prostu potrzebna. Spoglądając na tył urządzenia, łatwo dostrzec, że tak jak inne nowe modele H T C, One X również został wyposażony w technologię Beats Audio. Jest to opcja, która w różnych gatunkach muzycznych różnie się sprawdza, nie da się jednak ukryć, że zdecydowanie może być przydatna. Dzięki Beats Audio i dzięki korektorowi dźwięku H T C One X okazuje się być sprawnym odtwarzaczem muzycznym, który bardziej niż dobrze zastąpi przenośny player M P trzy. Podobnie urządzenie sprawuje się jako przenośny odtwarzacz filmów. One X obsługuje imponującą ilość kodeków, co więcej, wejście micro U S B jest zintegrowane z portem H D M I, lecz tutaj należy się zaopatrzyć w dodatkowy kabel przejściówkę. Najważniejsze jednak jest to, że rozmiar ekranu i technologia Super L C D dwa przykują na dłużej do odtwarzanego wideo nie tylko fanów mobilnego oglądania filmów, technologie te zadowolą także bardziej wymagających, okazyjnych widzów, którzy w ten sposób smartfonu używają po prostu rzadziej. H T C One X to zdecydowanie godne uwagi urządzenie, także godne polecenia, choć na chwilę obecną wciąż wielu może odstraszać ceną. W codziennej pracy spisuje się znakomicie, bateria przy typowym użytkowaniu pozwala na pracę przez dobę, co jest wynikiem dzisiaj standardowym. Do niewielkich wad można zaliczyć wystający nad obudowę obiektyw aparatu, a także chęć szkła na ekranie do łapania odcisków palców. Jednak są to niewielkie minusy na tle gigantycznych plusów, na które składa się rewelacyjna, solidna obudowa, nieziemska wręcz prędkość pracy smartfonu i potęga jego konfiguracji. Należy też pamiętać, że aktualizacja do Androida w wersji cztery jeden Jelly Bean została już zapowiedziana, zatem smartfon nie zostanie w tyle i za jakiś czas będzie oferował jeszcze ciekawsze, jeszcze przyjemniejsze doznania, w tym, jak się spodziewam, technologię Project Butter, która do i tak już imponującej szybkości doda jeszcze więcej płynności działania. Dla tych, którym może przeszkadzać rozmiar H T C One X, mam dobrą informację. Mimo swojej wielkości smartfon jest naprawdę bardzo lekki. Nie jest to żadna przysłowiowa cegła, tylko nowoczesne urządzenie ze sporym ekranem wykonanym w świetnej technologii, z imponującą rozdzielczością, a zarazem lekki smartfon, którego w kieszeni spodni praktycznie nie czujemy. Z całą pewnością w chwili obecnej H T C One X jest jedynym konkurentem dla Samsunga Galaxy S trzy i wraz z nim oferuje najmocniejszą konfigurację dostępną w naszym regionie. Zdecydowanie One X jest smartfonem na długi czas, który będzie się bardzo powoli starzał, a podczas używania nieraz nas zaskoczy swoją mocą i użytecznością. Także mimo ceny zdecydowanie ten model wszystkim polecam, to kawałek świetnego sprzętu.